Nasze zaproszenia zostały skierowane do doświadczonych twórców, jeżeli chodzi o gatunki okołooperowe, cokolwiek to dzisiaj znaczy, sceniczne, intermedialne. I wszystkie propozycje były koherentne, spójne i na świetnym poziomie profesjonalnym i intelektualnym. Konkluzja, że należy zrealizować 7 oper, wcale nie była taka głupia, dlatego że i wszystkie te opery miałyby swoją tożsamość i swój głos. Wydaje mi się, że jako osoba zamieszana w całe to przedsięwzięcie mam satysfakcję po prostu, że te zaproszenia były dobrze wybrane, a po drugie, że zostały przyjęte przez osoby, które są naprawdę bardzo zajęte w swoim życiu kompozytorskim i mogły miesiąc, półtora, dwa, trzy z niego poświęcić, a jednocześnie być może rezerwując sobie w planach rok czy więcej na to, żeby poświęcić swój czas na napisanie opery.